Jeśli twoja przerzutka brzmi tak lub robi to, prawdopodobnie trzeba ją dopasować. Cześć, tu Nikolas z Buycycle i dzisiaj pokażę wam, jak ustawić wysokość i kąt, śruby regulacyjne oraz odpowiednie napięcie okablowania przy przedniej przerzutce. Potrzebujecie do tego dwu, cztero, może pięciomilimetrowego imbusa lub zależnie od wieku śrubokrętu Phillips. Jeśli macie klucz dynamometryczny, też możecie go wyjąć. Zaczynajmy! W tym filmie będziemy pracować na przerzutkach Shimano, ale podstawy będą niezmienne, niezależnie od marki. Zanim zaczniemy ustawiać śruby regulacyjne, sprawdźmy, czy wysokość i kąt są poprawnie ustawione. Najpierw ułóż łańcuch na najmniejszej przedniej zębatce. Potem wsuń dwa palce i przyłóż je do tylnej części wózka. Przyciskając kciukiem u góry, możesz wózkiem swobodnie poruszać. Chcemy ułożyć przerzutkę równo z największą zębatką. Potem sprawdzamy odstęp między dolną krawędzią i wypustkami największej zębatki. Powinieneś zostawić dwa lub trzy milimetry odstępu. Możesz sprawdzić odległość dwumilimetrowym imbusem, wkładając go między zęby a wózek. W tym przypadku odległość została wymierzona poprawnie. Jeśli byłaby za mała, wózek zaczepiałby o zęby przerzutki. Jeśli byłaby za duża, łańcuch po prostu by spadał. Takie przypadki trzeba zawsze poprawić. Przed tym jednak chcemy sprawdzić również kąt. Ponownie więc wypchnij wózek nad najwyższą zębatkę, a następnie z góry sprawdź, czy wózek z największą zębatką są równolegle ustawione. Teraz są, jednak jeśli wyglądają w ten sposób albo tak, trzeba to koniecznie zmienić. Jeśli wysokość i kąt przerzutki są takie jak trzeba, możesz przewinąć do fragmentu o dolnej śrubie regulującej. Jednak jeśli nie, naprawisz to w ten sposób. Zacznij od usunięcia osłony ze śruby od linki, potem używając czteromilimetrowego imbusa poluzuj śrubę, ale zapamiętaj, jak linka była ułożona, zanim ją całkiem wyjmiesz. To, jak ustawisz wysokość i kąt, jest bardzo zależne od systemu mocowania przedniej przerzutki. Jednak najczęściej widuje się mocowanie lutowane lub zaciskowe. W tym przypadku mamy lutowane. Więc ponownie użyj czteromilimetrowego imbusa, poluzuj śrubę mocującą przerzutkę do ramy. Po jej poluzowaniu widzisz, że możemy dowolnie zmieniać kąt oraz wysokość przerzutki. Kolejna istotna sprawa, zanim cokolwiek ustawimy. Większość ludzi nie wie, że jest jeszcze jedna śruba. Chowa się w środku przerzutki i służy za jej podparcie. Ta śruba zazwyczaj jest wkręcona do samego końca na załączonej podkładce i może być przytwierdzona do ramy, żeby uniknąć uszkodzeń, lub do blaszki przy przerzutce. Jednak jeśli nie masz żadnej blaszki ani podkładki dla tej śruby, po prostu ją całkowicie wykręć, a potem możesz ją zignorować. Ale nawet jeśli masz blaszkę, w dalszym ciągu ją wykręć. Jak mówiłem, chcemy przesunąć przerzutkę w górę lub w dół, aby odległość między dolną krawędzią wózka a największą zębatką wynosił od dwóch do trzech milimetrów. I jeszcze raz, możesz użyć dwumilimetrowego imbusa, aby odmierzyć odległość. Kiedy już odmierzysz, możesz wziąć czteromilimetrowy klucz i lekko przykręcić śrubę na uchwycie. Ale zrób to tak, żebyś wciąż mógł zmieniać kąt przerzutki. Patrząc z góry, chcemy znowu upewnić się, że wózek leży równolegle do największej zębatki. Teraz wygląda to dobrze. Kiedy masz już ustawiony kąt, możesz całkowicie przykręcić śrubę mocującą przerzutkę do ramy. Jednak bądź ostrożny i przytrzymaj wózek w miejscu, ponieważ dokręcanie śrubki do ramy spowoduje przekrzywienie klatki przerzutki do wewnątrz. Gdy już przerzutka będzie stabilnie przykręcona, możesz upewnić się, czy nic się nie poprzesuwało, czy poprawny odstęp został zachowany i jeśli masz klucz dynamometryczny, dokręcasz mocowanie na sześć lub siedem niutonometrów. A jeśli masz tę wspomagającą śrubkę, o której wcześniej mówiłem, razem z blaszką chroniącą ramę, to teraz wkręć ją z powrotem tak, aby stykała się z blaszką. Nie wkręcaj jej dalej, bo spowoduje to zmianę kąta. Jeśli nie masz tej blaszki, to zostaw śrubę w spokoju. Mamy idealnie ustawioną wysokość i kąt. Teraz dolna śruba regulująca. Teraz ustawimy dolną śrubę regulującą, która fizycznie blokuje przednią przerzutkę przed wysunięciem się zbyt daleko za najmniejszą zębatkę i spadnięciem łańcucha na ramę. Najpierw upewnij się, że łańcuch dalej jest na najmniejszej zębatce. Jeśli jeszcze nie wyjąłeś linki, zrób to teraz z użyciem czteromilimetrowego imbusa. Koniecznie zapamiętaj, jak linka była ułożona, żebyś później mógł ją ułożyć w taki sam sposób. Potem przejdź na najwyższą zębatkę. Teraz chcemy zlokalizować śrubkę z zaznaczoną literą L. Jeżeli nie są one zaznaczone, dokręć obie, żeby zobaczyć, która rusza przednią przerzutką. To właśnie ta, która porusza przerzutką, jest dolną śrubą regulującą. Obracanie jej zgodnie z ruchem wskazówek zegara spowoduje wysunięcie przerzutki do przodu, a obracanie nią w przeciwną stronę spowoduje przesunięcie przerzutki w kierunku ramy. Teraz, patrząc z góry, chcemy, żeby odstęp między zewnętrzną krawędzią wózka a łańcuchem był jak najmniejszy, ale żeby się o siebie nie ocierały. Najlepiej będzie dostrajać przerzutkę śrubą L, jednocześnie pedałując i sprawdzać, kiedy wózek zacznie ocierać się o łańcuch. Potem pomału obracać śrubką w drugą stronę, dopóki nie przestaniesz słyszeć otarć łańcucha i powstanie milimetrowa przerwa. Możecie zobaczyć, że mamy maleńki odstęp, ale żadnego ocierania się. I gotowe, dostroiliśmy co trzeba.
Śrubę mamy już za sobą, teraz załóżmy linkę od biegów z powrotem i dopasujmy jej napięcie. Jednak zanim się do tego zabierzemy, zresetujmy napinacze linek. Zależnie od modelu możesz mieć wbudowany regulator baryłkowy na kablu idącym od lewej manetki, regulator bezpośrednio na manetce oraz tę śrubę bezpośrednio na przerzutce. Regulatory zaciskasz na maksa, obracając je według ruchu wskazówek zegara, po czym robisz jeden obrót w drugą stronę. Zaciskając regulator na lince, bądź obrócony przodem do tyłu roweru, wtedy kręć według ruchu wskazówek zegara. Jeśli masz tę śrubę z przodu przerzutki, wkręć ją dwumilimetrowym imbusem do końca. I ponownie zrób jeden obrót w drugą stronę. Lekko pociągnij za linkę i zmieniaj biegi w dół lewą manetką, żeby poluzować kabel. Wprowadzamy linkę przez przelotkę i wkładamy pod śrubę. Teraz ponownie mocniej pociągnij kabel i dokręć śrubkę czteromilimetrowym imbusem. Jeśli przerzutka przednia ma śrubę napinającą, podczas dokręcania upewnij się, że występ regulacyjny pod śrubą linki styka się z łącznikiem wejściowym. Jeśli masz klucz dynamometryczny, dokręcasz na sześć lub siedem niutonometrów. Teraz zmień bieg na wyższy i obserwuj. Jeśli absolutnie nic nie rusza się w przedniej przerzutce, musisz odkręcić śrubę ponownie, pociągnąć kabel jeszcze mocniej i znowu dokręcić śrubkę. Jeśli jest ruch, ale łańcuch napotyka opór przy wejściu na większą zębatkę lub wchodzi na nią z opóźnieniem, przerzutka wciąż jest zbyt poluzowana. W takim wypadku chcemy zwiększyć napięcie, dokręcając śrubę napinacza z przodu, aż łańcuch wskoczy na większą tarczę. Jeśli nie masz na przerzutce tej śruby, dopasuj napięcie po trochu, obracając regulator baryłkowy lub regulator wbudowany w stronę przeciwną do ruchu wskazówek zegara. Po każdym obrocie pedałuj do przodu i obserwuj biegi. Powtarzaj tę czynność, aż będą się zmieniały płynnie, a łańcuch przestanie hałasować. Jeśli łańcuch przeszedł na największą zębatkę za pierwszym podejściem, albo i po poprawieniu śruby napięciowej, pewnie myślisz, że to wszystko i że jesteśmy gotowi do jazdy. Jednak w Shimano znajdziesz z boku przerzutki dwie białe linie. Aby napięcie było prawidłowe, te dwie linie muszą się stykać, kiedy przerzutka jest w pozycji trymowania. Dla tych, którzy tego nie kojarzą, pociągnijcie dźwignię maksymalnie w prawo, a potem lekko naciśnijcie raz redukcję biegu, aby włączyć pozycję trymowania. Teraz dokręcaj śrubę napinającą, dopóki linie się nie zetkną. Podczas dokręcania zauważysz, że kabel się lekko obróci, zwiększając napięcie. Nie zapomnij nałożyć z powrotem osłony, kiedy skończysz. Jeśli macie ustawione napięcie linki dzięki regulatorom baryłkowym i śrubie napinającej, a łańcuch dalej się nie wspina, wina może leżeć w poluzowanej górnej śrubie regulującej. Naprawisz to, wkręcając śrubkę oznaczoną literą H gdzieś na dwie trzecie głębokości. Problem powinien zniknąć i kwestię napięcia masz za sobą. Na koniec ustawmy górną śrubę regulującą tak, aby przerzutka nie wychodziła poza dużą zębatkę i nie zrzucała łańcucha. Zmień biegi, aby łańcuch był na najmniejszej tylnej zębatce.
I powoli i ostrożnie wszedł na największą z przodu. Tak jak przy śrubie L, chcemy, żeby odstęp między łańcuchem a zewnętrzną krawędzią wózka był minimalny, aby tylko się nie ocierały. Ponownie patrzymy z góry i używając dwumilimetrowego imbusa celowo luzujemy śrubę H, żeby łańcuch się ocierał. Obracamy przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Kiedy usłyszymy otarcia, stopniowo kręcimy w drugą stronę. Krótkimi ruchami. Dopóki nie zrobi się maleńki odstęp i łańcuch przestanie nam hałasować. Odstęp powinien mieć około milimetr. I gotowe. Pozmieniaj jeszcze biegi z góry na dół, żeby upewnić się, że wszystko chodzi płynnie i łańcuch nigdzie nie leci. To wszystko. Twoja przednia przerzutka działa idealnie, a ty jesteś gotów do jazdy. Jeśli macie dodatkowe pytania, napiszcie je w komentarzu. Jeśli film ci się spodobał i był pomocny, nie zapomnij dać lajka i suba. Do zobaczenia. Peace.